Siema, siema, z tej strony Anty, witam was serdecznie na serwerze Astium. Obecnie trwają beta testy. Kiedy start, to nie wiadomo, miał być w połowie lipca, lipca, chciałem powiedzieć listopada. Nagrywam ten odcinek, by pokazać wam, jakie, jaki będzie dobry zarobek z łowienia. Także warto to robić. Przed chwilą skończyłem łowić. Co złowiłem, to piskosz. To się zdziwiłem. Od razu poszedłem go ładnie upiec, jeżeli tak to się wymawia. No i dostałem pieczony piskosz. Staje się niewidzialny na pięć minut. I zaraz zobaczymy, czy to działa i jak to działa. No dobrze, to zobaczymy, jak smakuje ta ryba, także jej działanie. O, znikłem. Teraz no nie będę czekał te pięć minut, także chyba to działa dłużej niż pięć sekund, bo bałem się, że będzie bóg pięć sekund. Podejdziemy do nubków. Oczywiście pozdrawiam, jeżeli będziecie oglądać. Polecimy się jeszcze szybko do na ryneczek. Jedyne, co jeszcze chciałem zobaczyć, to czy jak odpalę, odpalę skille, czy będę też mógł bić mopki, czy dalej będę niewidzialny. Dobra. To lecimy, odpalimy aurę. Prawdopodobnie jak odpalę ten skill, to zaraz się pojawia. O, patrzcie. A jak uderzę mopka? O! Ha! Hm. Ja już wiem, do czego to będę wykorzystywał. Nie wiem czy... A bo dobra, nie będę mówił do czego. Także lecę szybko na... A, bo tyle dopiero. Mówię, na P L-u łowiłem bardzo dużo. Naprawdę, miałem tam wędkę plus siedem. Żadne bodzie o dziwo nie leciały, które miały lecieć z tą wędką. Ale takiej ryby jeszcze nie złowiłem.
To lecimy szybko na ten tu, tu do rybaka. Trochę dętwy ten odcinek jest, no niestety przed chwilą wróciłem z pracy. Na szybko to nagrałem. I oglądamy coś. Wędka, robaczek, spacja. Hmm, ciekawe, a łowi, łowi, bo widać haczyk. Fajne jest to łowienie, naprawdę, no. Jedyne co, pierwsze co zrobiłem z bety, to wbiłem level. No w sumie teraz to każdy dostał siedem pięć, ale prędzej trzeba było bijać i zaraz poszedłem na ryby. Mam nadzieję, że te kuleczki będzie widać i że uda mi się coś złowić. Po prostu tyle kuleczek, co wyleci z naszej postaci, tyle razy trzeba kliknąć spację. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeżeli dobrze klikałem, to było pięć. Niestety nie udało się. O nic nie będę wam pokazywał, jak się łowi. Każdy musi do tego dojść. Także no, polecam serwer Astium, no polecam. Polecam go ze względu, że nawet na beta testach się miło, przyjemnie gra. Za dużo ludzi co prawda nie ma. No i dzisiaj postaramy się nagrać e, taką mini hmm, prezentację gildii Hello Kitty, do której osobiście ja będę zachęcał do wstąpienia do niej. Także do zobaczenia na serwerze. Mam nadzieję, że szybko wystartuje, że za tydzień powiedzmy. I co można powiedzieć więcej? Do usłyszenia i łapka w górę. Już nie proszę o suba, bo to i tak dużo, także strzałeczka na razie. Cześć.